Ogólnie rzecz biorąc, czarne dziury są zwłokami martwych gwiazd. Jednak nie wszystkie gwiazdy pod koniec swojego życia stają się czarnymi dziurami. Na przykład nasze Słońce jest na tyle małe, że uniknie tego losu. Do niedawna sądzono, że czarne dziury powstają tylko z supermasywnych gwiazd, a najmniejsza znana naukowcom czarna dziura miała masę około pięciokrotności masy Słońca. Jednak nowa praca naukowa postuluje odkrycie jeszcze mniejszej czarnej dziury, a gdyby okazała się prawdziwa, to mogłaby zmusić naukowców do przemyślenia swoich modeli powstawania czarnych dziur, ponieważ czarne dziury nie powinny być aż tak małe. Co zatem określa masę czarnej dziury? Jest to rozmiar gwiazdy, z której powstała. Czarne dziury pochodzą od dużych gwiazd i podobnie jak niektóre z ich hollywoodzkich krewnych, duże gwiazdy żyją szybko i umierają młodo. Duża gwiazda bardzo szybko spala swoje paliwo, najpierw przekształcając wodór w hel, a następnie, gdy wodór już się skończy, rozgrzewa się i spala hel. Podczas fazy spalania helu jądro gwiazdy puchnie i staje się ona czerwonym olbrzymem, o promieniu wystarczająco dużym, by objąć orbitę Ziemi. W końcu hel również się wyczerpuje i do zasilania fuzji jądrowej gwiazdy wykorzystywane są jeszcze cięższe pierwiastki. Tlen, potem krzem, aż w końcu gwiazda przekształca swój materiał w żelazo. Kiedy pojawia się żelazo, gwieździe kończy się paliwo i zapada się w sobie. Nagrzewa to gwiazdę jeszcze bardziej, w konsekwencji czego powstaje supernowa. Zewnętrzne warstwy gwiazdy zostają wyrzucone w przestrzeń kosmiczną, pozostawiając po sobie szczątki gwiazdy. Jeżeli masa gwiazdy macierzystej jest ponad 20 razy większa od masy Słońca, pozostanie po niej jądro o masie być może 5 mas Słońca. Jeżeli jądro jest tak duże, grawitacja jest na tyle silna, że materiał nie jest w stanie oprzeć się sile grawitacji, co powoduje jej zgniecenie i powstanie czarnej dziury. W przypadku gwiazd o masie początkowej od 4 do 8 razy większej od masy Słońca, proces przebiega podobnie, ale pozostałe jądro jest znacznie mniejsze, być może 2 razy większe od masy Słońca. W tych warunkach grawitacja rządząca jądrem jest mniejsza i nie jest wystarczająco silna, aby powstała czarna dziura. Powstaje coś, co nazywamy gwiazdą neutronową, czyli gdy materia jądra jest upakowana tak ciasno, że protony i elektrony łączą się w neutrony, a neutrony nie mają przestrzeni pomiędzy sobą. W przypadku mniejszych gwiazd, takich jak nasze Słońce, proces ten jest znacznie mniej dramatyczny, a jego rezultatem jest biały karzeł, który jest w istocie małą i wypaloną gwiazdą, który będzie się żarzył przez eony.
To właśnie ta luka pomiędzy najcięższymi gwiazdami neutronowymi a najmniejszymi czarnymi dziurami jest najbardziej interesująca. Przed tym odkryciem masa najcięższych znanych gwiazd neutronowych była około 2 razy większa od masy Słońca. Natomiast najmniejsza zmierzona czarna dziura ma masę około 5 bądź 6 razy większą od masy Słońca. Zakres masy od 2 do 5 razy większej od masy Słońca nazywany jest luką masową. Naukowcy z Uniwersytetu Stanowego Ohio postanowili poszukać wypalonych gwiazd o masach w zakresie luki masowej. Przeczesali dane zebrane za pomocą Apache Point Observatory Galactic Evolution Experiment, który bada widma około 100 tysięcy gwiazd w Drodze Mlecznej. Zasada fizyki zwana efektem Dopplera mówi, że kolor gwiazdy, a właściwie każdego obiektu, zmienia się nieznacznie w zależności od jej ruchu. Jeżeli gwiazda porusza się w kierunku teleskopu, będzie wydawać się nieco bardziej niebieska, a jeżeli oddala się od teleskopu, będzie wydawać się nieco bardziej czerwona. Jeżeli dwie gwiazdy znajdują się blisko siebie, będą krążyć wokół centralnego punktu wspólnego środka masy. Na swojej orbicie będą poruszać się na przemian w kierunku Ziemi i z dala od niej, co spowoduje niewielkie przesunięcia kolorów. Jeżeli jedna z tych gwiazd jest czarną dziurą, to astronomowie zobaczą pojedynczą gwiazdę o rytmicznie zmieniających się kolorach. Po przeanalizowaniu danych zespół znalazł czerwonego olbrzyma, który był połączony na orbicie z niewidocznym towarzyszem. Masę tego czerwonego olbrzyma szacuje się na pomiędzy 2,2 a 4,2 razy większą od masy Słońca, a niewidoczny towarzysz ma masę w zakresie 2,6-6,1 razy większą od masy Słońca, z najbardziej prawdopodobną masą 3,3 masy Słońca. Najbardziej prawdopodobna masa dla tego niewidocznego obiektu znajduje się w samym środku luki masowej, chociaż niepewności pomiarowe obejmują niemal cały zakres od najcięższej gwiazdy neutronowej do najlżejszej czarnej dziury. Astronomowie są naturalnie bardzo zainteresowani tym tajemniczym, ciężkim obiektem. Jeżeli dokładniejsze pomiary wykażą masę blisko 3,3 masy Słońca, astronomowie będą musieli ponownie przemyśleć swoje modele powstawania czarnych dziur. A jeżeli kolejne pomiary wykażą, że masa tego niewidocznego obiektu znajduje się na skraju zakresu podanego w tym pomiarze, to nadal będzie to przykład bardzo ciężkiej gwiazdy neutronowej bądź bardzo lekkiej czarnej dziury, jednak jest to zdecydowanie bardziej prawdopodobne, że jest to mała czarna dziura.
Bez względu na wynik dalszych pomiarów, odkrycie to będzie interesujące dla astronomów. Chociaż naukowcy wiedzą bardzo dużo o wszechświecie oraz życiu i śmierci gwiazd, zawsze są jakieś niespodzianki. W końcu po to prowadzimy badania. Więcej badań takich jak to pozwoli nam dowiedzieć się więcej o cyklu życia masywnych gwiazd. Pod jednym z ostatnich filmów wywiązała się niewielka konwersacja na temat miniaturowych czarnych dziur, więc pozwolę sobie nieco nawiązać do tego tematu. Czarne dziury o masach mniejszych niż ich ciężcy krewni, standardowe i supermasywne czarne dziury i ważące mniej niż 3 masy Słońca są nazywane miniaturowymi czarnymi dziurami, które powstały w ciśnieniu obłoków międzygwiazdowych. Ponieważ są one tak małe, mają również pewne trudności z samodzielnym formowaniem się. Niska masa oznacza niską grawitację, a to bezpośrednio implikuje, że te małe obiekty nie mogą całkowicie zapaść się w sobie. Aby powstała mini czarna dziura, musi istnieć ogromne ciśnienie zewnętrzne, które może jej w tym pomóc. Teoria głosi, że podczas burzliwej przeszłości, z której wyłonił się dzisiejszy wszechświat, ogromne ciśnienia ściskające przestrzeń stworzyły wiele mini czarnych dziur. Niezwykłe jest prawdopodobieństwo, że były one niewiarygodnie ciężkie, ale dość małe, być może tak małe jak proton, czyli cząstka subatomowa, którą można znaleźć w atomach. Zgodnie z mechaniką kwantową uważa się, że spontanicznie wyrzucają one energię, zanim wyparują w ostatecznej gwałtownej eksplozji po miliardach lat istnienia. Mogą one również nie być tak czarne jak cięższe czarne dziury. Nie znaleźliśmy jeszcze dowodów obserwacyjnych na ich istnienie, ale jak na razie mini czarne dziury mogą być rozrzucone po całym wszechświecie i w pobliżu naszego Układu Słonecznego. I tak jak zauważył jeden z widzów, jest to bardzo mało zbadany temat. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Docenię, jeżeli zostawisz kciuka w górze oraz subskrypcję na kanale, by nie przegapić żadnych kolejnych materiałów oraz po to, żeby moje filmy niosły się dalej i szerzej. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Kosmiczna piona!